W tym odcinku domowego kryminału.
Bezlitośnie skatowali mężczyznę. Bezlitośnie. Nie bili go rurami, tylko rury wbijali mu w głowę. Było wywożenie ludzi do lasów, katowanie ich, dosłownie nagrywałem z tego filmy, gdzie ktoś myślał sobie, nie, no takie rzeczy tylko w Pruszkowie, w Wołominie. Nie, no. Social media są najlepszą bazą danych, są lepszą bazą danych niż policyjne bazy danych. Tam jest wszystko, tam sobie zobaczysz, kto ma jaką chałupę. Więcej powiem, tam ludzie czasami wystawiają swój dom na ograbienie. To są bardzo często ekipy, które siedzą w Czechach, w Słowacji, Niemcy. Oni wpadną do Polski na gościnne występy, zrobią robotę, napad na jubilera, na cokolwiek i wracają do innego miejsca, żeby na siebie tutaj uwagi nie zwracać. Niektórym ludziom się wydaje, że wygram z nimi. Nie wygrasz z nimi. Jeżeli oni zobaczą miejsce, safe, że to jest, to masz go otworzyć.
Moi drodzy, Marcin Miksza, były policjant Centralnego Biura Śledczego, słynie z tego, że nie owija w bawełnę i szczerze opowiada o swojej pracy. Ostatnio mówił nam o patologiach w policji, a dzisiaj porozmawiamy o przestępczym terrorze w małych miejscowościach. Nazywam się Angelika Swoboda i witam Państwa w programie Domowy Kryminał. W tym programie żadne sprawy kryminalne się nie przedawniają, bo my wciąż odkrywamy w nich nieznane fakty. A sprawy najnowsze analizujemy dla Państwa dużo bardziej wnikliwie niż media newsowe.
Domowy kryminał. Kryminalny talk show.
Czekamy na Ciebie codziennie w telewizji Active Family i na platformie Wodilla.